Dzień dobry, dzień dobry moi kochani. Dzisiaj czytanie, ze względu na to, że jest też energia Święta Trzech Króli, ale nie tylko. Jest nowy początek tygodnia, po nowym roku. Niektórzy będą jakby po tej całym energii świątecznej i noworocznej w rozbiegu. Są jakieś postanowienia noworoczne, słuchajcie. Może coś właśnie motywacyjnego, coś dla Was, co miałoby Wam pomóc jeszcze jakby zrobić jakiś rozpęd w tym roku albo wzmocnić Was w tych postępowaniach. Trzej królowie szli za gwiazdą. Ja mam tu tych gwiazd tu i na kartach są gwiazdy, więc też sobie pomyślałam, jaki kierunek, w jakim kierunku tutaj też się ustawić, co ma być tą siłą prowadzącą, gdzie mamy widzieć ten azymut, tak? Więc takie pytanie można sobie też tutaj zadać. I oczywiście wróżba wyboru, wybierajcie intuicyjnie, może to być więcej niż jeden wybór, bo zawsze gdzieś coś interesującego możecie usłyszeć. Oczywiście to są ogólne czytania, słuchajcie. Ja dostawałam dzisiaj ogrom informacji. Wiadomo, że nie wszystko przekażę, nie jestem w stanie, żeby film nie był długi. Zapraszam więc na konsultacje indywidualne, indywidualne diagnozy, różnego rodzaju sesje i tarotowe, i warsztatowe, i terapeutyczne, i połączone, czyli z tarota psychologicznego. Więc tam określi się więcej informacji indywidualnych, tak? Natomiast dobrze, tutaj na razie wybieramy, co ma być, to będzie usłyszane. 1, 2, 3. Proszę, jedyneczki. Wskazówka, zobaczcie. Mocna energia, ale to jest mocna energia końca i nie ma tu już jakby jakichś, wiecie, energii obejściowych, że zatrzyma się jakiś proces, żeby czegoś właśnie nie skończyć. Coś jest, co nas opuszcza lub jest coś, co my musimy opuścić, czemu dać musimy też zgodę na to, żeby odeszło. Słuchajcie, to są różne rzeczy. To mogą być rzeczy dużego kalibru, ale też najmniejszego. Co ma też jakby wpływ na Was, co ma związek z różnymi sytuacjami w Waszej rzeczywistości. Z jednej strony może być to coś, czego trzymacie się na przykład zbyt długo.
Zbyt poważnie bierzecie na siebie różne tematy, przeciągacie jakieś sprawy, bo to jest symbol końca. I może to jest, słuchajcie, jakieś miejsce, w którym już nie możecie być. Jakaś praca, jakiś związek, jakaś relacja, jakaś przyjaźń. Ale to mogą być końce etapu po prostu. Czyli należy zacząć jakiś nowy etap. Być może w tej pracy, w tej relacji, w tym miejscu, w tym związku. To jest też energia końca na przykład poglądów. Te poglądy już nie służą, te wartości już nie służą, te schematy myślowe, te pomysły na siebie, dotychczasowe modele działania, podążanie za pewnymi wzorcami, za pewnym oprogramowaniem. To, co musi się skończyć, to nieraz ból, cierpienie, analizowanie, wspominki, przeżywalność, rozmaite rzeczy. To powinny się skończyć tematy na przykład zagubienia, braku działania, prokrastynacji. To jest coś już, co nie służy i czas naprawdę to puścić. I tutaj jest powiedziane, kiedy pozbywasz się starego, robisz miejsce na nowe możliwości i potencjały. Masz iść w nowym kierunku, za gwiazdą. Tylko tą gwiazdę musisz też określić, chcieć ją przede wszystkim zobaczyć. Tak? To też właśnie informacja puść rzeczy, osoby, które też już dawno cię chcą opuścić. One już nie są kompatybilne z tobą, z twoim rozwojem, z twoim też miejscem, w którym jesteś. To nie trzymaj, bo one już nie wniosą nic dobrego, wartościowego, pozytywnego w twoje życie. Lub nie są już ci potrzebne. Zrobiło się, dokonało się. Teraz idziesz, spotykasz innych, idziesz i doświadczasz czegoś innego. Tamto wykonało swoją robotę. Oczekuj tego, co nadejdzie. Azymut jest na przyszłość. Taka jest koncentracja energii. Tutaj ma być rozwój. Tutaj dobrze jest popracować z trzecią czakrą, z siłą woli, z poczuciem własności, z ciepłem, z odwagą. Tak? Uwaga na zarządzanie stresem, gniewem, frustracją, bo to może kumulować się w układzie pokarmowym, trzustce, wątrobie, śledzionie, żołądku, jelitach.
Macie z tym pracować, macie zrozumieć pewne rzeczy, że pewne rzeczy się kończą i dają miejsce następnym. Zarówno w Was, jak i na zewnątrz. Dobrze jest tu wiedzieć zrozumienie, że nic nie jest dane na zawsze, nic nie trwa wiecznie i że nie patrzeć na to jako na w pozycji jakby na przykład właśnie strachu, lęku, niekorzyści. Nie, szansy. Szansy. Tak? Więc takie jest przesłanie. Ok, dziękuję pięknie. Dwójeczki. Proszę, dwójeczki mają tutaj taką pułapkę, też energią takiego schwytania, utknięcia gdzieś impasu. Więc tutaj trzeba się zastanowić, co trzyma Cię w niewoli. Bardzo powiązane może być z wyborem numer 1. Azymut i gwiazda jest na co? Na wolność, na uwolnienie się. Tylko teraz tak, u niejednych to będzie typowo na przykład z jakichś warunków, czynników zewnętrznych. Znowu mówimy, tak? O miejscach, o pracach, o związkach, o różnych uwikłaniach, zależnościach. Ale moim zdaniem w większości to są więzienia mentalne, to są więzienia wewnętrzne. To jest utknięcie w różnych etapach życia. To jest utknięcie gdzieś w dzieciństwie, utknięcie w dojrzewaniu, utknięcie w przeszłości, we wzorcach, w lękach, w strachu, w traumach. Mogą być, to mówię, że było dużo informacji, więc rozmaite tematy. U każdego to będzie coś innego, bo coś ewidentnie, przepraszam, trzyma Cię w niewoli. Być może też zmagasz się z kompleksami, złymi nawykami, uzależnieniami, właśnie lękiem, strachem, wzorcami, które Cię ograniczają. Znowu myślami o sobie, stereotypami, jakimś negatywnym oprogramowaniem na temat świata, ludzi, światopoglądami jakimiś tam. W jakichś jesteś mechanizmach, wartościach, gdzie daje Ci to niskie poczucie własnej wartości, zaburza Ci próg tolerancji, zrozumienia, jakąś nierównowagę daje, dysharmonię. W temacie też poczucia bezpieczeństwa może być kiepsko. Więc cokolwiek by to nie było, ten symbol tutaj pokazuje Ci, że gdzieś tam pozwoliłeś się uwięzić, na jakimś etapie pozwoliłeś się uwięzić i gdzieś tkwisz. To może być, słuchajcie, kilka małych takich więzień, rozumiecie? Na różnych etapach o różnej częstotliwości, o różnych poziomach. One się mogą gdzieś odzywać, one mogą mieć swoją dynamikę.
Więc jest też tu prośba, zatrzymaj się, zlokalizuj źródło tej sytuacji lub Twoich odczuć, w jakich właśnie obszarach życiowych, sytuacjach, z kim, gdzie, dlaczego jesteś uwięziony, uwięziona. I co chciałbyś, co możesz, co chciałbyś, to jest po pierwsze, ale co możesz też zrobić w tej sytuacji. Tylko właśnie, ty musisz chcieć. Ty musisz podążać za wskazówką, bo to do ciebie dochodzi. Czasami bagatelizujesz, czasami odwracasz, czasami mówisz, nie masz siły, nie mogę, nie umiem. Cudowne wytrychy, prawda? Jestem za stary, nie mam sił. To jest właśnie zachęta do uwolnienia. Zrobienia pierwszego kroku, bo ten krok należy zrobić. Bo tu jest powiedziane, nigdy nie byłeś i nie byłaś stworzony do życia w klatce. I to ty ostatecznie posiadasz klucz do swojej wolności. Tutaj jest praca, może być też praca z drugim człowiekiem, może być prośba o pomoc, o wsparcie, o trzymanie gdzieś motywacyjne w tym procesie. Może kogoś potrzebujecie, tak? Żeby dodał wam determinacji do działań. Pokazał coś, ukazał, podpowiedział. To jest też praca terapeutyczna, to jest praca warsztatowa, to jest pokazanie kierunku, pokazanie pewnych narzędzi, umiejętności wzmacniania tego, co macie, żeby pomóc sobie jakby w wyjściu z jakichś tam sytuacji, impasów dla Was odczuwalnych jako trudne, jako wiążące. Nie? To jest pokazanie pewnych zależności na przykład karmicznych, energii przyczyny i skutku dotychczasowych wyborów i decyzji waszych i nie waszych, waszego umodelowania, nie? Wychowania. Być może dobrze jest popracować z kimś, kto pokaże wiele aspektów, które się na to składają. Zapraszam tutaj na indywidualne warsztaty terapeutyczne, bardzo takie holistyczne. To jest ważne. Tu jest praca na przykład z czakrą drugą i czwartą, bo tu jest kwestia poczucia miłości, akceptacji, wybaczenia też sobie i innym, przygotowania się otwartości na przygotowanie się otwartości na zmianę wartości w sobie, rozumienia miłości, opieki, wsparcia, kreatywności, na czym polegają też związki, relacje. No tu część jest gdzieś poutykana w dziwny sposób, powiązana. Chcę być z drugim człowiekiem, a nie umie z nim być. Chcę być, a go nie rozumie.
Na poziomie światowym chce tworzyć związek, ale od niego ucieka. Chce, ale daje zupełnie coś innego. Daje walkę, daje rywalizację, daje konkurencję, daje krytykę, daje złość, daje gniew. Dlaczego? Co się nie podoba? Gdzie tkwią pułapki? Macie klucze. Nie? Może tu jest problem z zaufaniem. I tak dalej. Wiele aspektów, słuchajcie. To jest też kwestia tu symbolicznej przeprowadzki. Jakby z jednego miejsca, w którym jesteście teraz i w którym na jakichś poziomach nie służy, nie rozwija, w inne miejsce. Idźcie za gwiazdą. Dziękuję. Wybór numer 3. I tu mamy szczęście. Tu mamy szczęście. I to jest powiedziane, że szczęście jest po Twojej stronie. Pamiętaj, że szczęście jest po Twojej stronie, jakkolwiek by, cokolwiek by nie wyglądało, jakbyś czegoś nie odczuwał, nie odczuwała, nie widziała, jakie miała w tym momencie perspektywy, jakie filtry, przez co była nauczona, nauczony doświadczać życia. Dzisiaj, każdy dzisiaj może być wspaniałym dniem, bo może być dniem pokonywania swoich słabości, pokonywania swoich lęków, strachów, obaw, niewiedzy czy innych przeszkód wewnętrznych i zewnętrznych. Ale szczęście jest. Kwestia perspektywy. Przysłowiowej połowy pełnej lub pustej szklanki. Znamy to prawie wszyscy. Jakie to banalne, a jakie dla niektórych trudne do uchwycenia, do zobaczenia, do wdzięczności. Wszystko tutaj jest powiedziane, co musisz zrobić, to po pierwsze nastawienie, spostrzeżenie, nastawienie, potem chęci i zrobienie pewnego kroku do pozytywnej przemiany. Do tego, aby w różnych aspektach widzieć pozytywy, a nie negatywy. W pierwszym od razu takim uderzeniu. Czyli nie, co może mnie złamać, co jest trudne, co jest bolesne, chociaż wiem, że są takie sytuacje życiowe, które po prostu rozrywają na części pierwsze, ale żeby widzieć też pozytyw. Najmniejszy promil, ale żeby uchwycić. To jest bardzo ważne.
Wszystko inne, właśnie kolejny krok, potem stanie się już znane i jasne. Tylko najpierw trzeba zauważyć znowu to przysłowiowe, i tu będzie dużo metafor chyba w tym przesłaniu, światełko w tunelu. Coś, co gdzieś tam zaświeci, zamigocze. I tego się uchwycić. I w tą stronę podążać. I nie traktować pewnego procesu sięgania po to szczęście, wypracowania tego szczęścia, odczuwania w sobie szczęścia, dostrzegania w czymś, w kimś szczęścia, w najdrobniejszych sytuacjach. Więc nie traktować tego jako walkę, nie traktować tego jako trud, jako praca. Potraktuj właśnie to jako fundament do lepszej rzeczywistości. Podejmij aktywność. Tutaj ścieżki powinny otworzyć się przed tobą w miarę jak będziesz podążał, podążała w kierunku tym pozytywnym. Tak? Bo tu dostaniesz znaki, tu będziesz dostawała znaki, tu będą otwierały się możliwości. To jest 31, tu są bonusy. Tylko czy ty je dostrzeżesz? Jak nawet je dostrzeżesz, czy je wykorzystasz? Czy za tym pójdziesz? Czy znowu pozwolisz się ściągnąć ciemnej strony mocy, że tak powiem. Tak? Pamiętaj, że tu masz wsparcie, że masz support i z góry, i przez członków rodziny, przodków. Tu są różne energie, które się pokazują. Masz wskazówki. Sprawdź, gdzie masz znaki, gdzie jest synchroniczność, gdzie są Twoje informacje. Zwróć na to uwagę, dopuść to w ogóle. Zainteresuj się tym. Poczytaj, rozwiń, poszukaj informacji. Poproś, popytaj. To też jest ważne. Bądź też skierowany, skierowana w stronę współpracy. Czasami na pewnym etapie jest potrzebne nam więcej ludzi niż tylko my sami. Poszukajmy tych odpowiednich teraz, na teraz, do danej sytuacji. W ogóle tutaj jest takie pokazane, żeby siebie zbudować tu w tym szczęściu i w tym poczuciu szczęścia, które masz i ten potencjał też, żeby wydobyć na zewnątrz i emanować tym też, dawać innym też szczęście. Bo to jest ważne. Sobie nie można, to jak można dawać innym, prawda? Szczęście. W jaki sposób?
Więc tu jest potrzeba albo ty i jeszcze dwoje ludzi. Są potrzebne gdzieś trzy komponenty, żeby stworzyć jakby jedną całość. Albo na przykład terapia, literatura, trening, albo dieta, jakieś leczenie, relaksacja, albo oczyszczanie energetyczne, nowe nawyki, rytuały. Zawsze jakieś trzy komponenty są potrzebne, żeby zebrać tutaj razem w jedną całość, w jedną strukturę, która ma mieć nową jakość, nową jakość szczęścia. Zresztą też jest to, co ty uważasz za szczęście, co ma dać ci szczęście. Czy ty potrafisz określić swoje poczucie szczęścia? Co jest szczęściem? Tak? I dlaczego na przykład aż tak mało, albo dlaczego aż tak wiele? To jest też pytanie. Skąd się to bierze? I dlaczego na przykład to jest dla ciebie szczęściem? I czy to jest twoje? Czy znowu zostało ci gdzieś zaprogramowane, wpisane? Podpatrzyłeś, obejrzałeś, podsłuchałeś? Czy to jest twoje? Czy to jest naśladownictwo? Czy to jest z tobą autentyczne? Czy to jest to, żeby się przypodobać innym? Na czym budujesz to szczęście? Jest wiele pytań. Wiele pytań, tak jak jest wiele ludzi, jest też wiele różnych odpowiedzi. Idź za swoją gwiazdą. Również i tu. Dziękuję pięknie. Pozdrawiam serdecznie.